I piąta gra przed nami, panie i panowie, ja jestem Z i witam wszystkich bardzo serdecznie. Tych, którzy oczywiście nie oglądali poprzednich gier, to jest gra numer 5, więc do tyłu proszę. W każdym razie 2-2 w finale Gigabyte Cup, sezon drugi, Nerchio jako czerwony Zerg standardowo, jego przeciwnik Kas jako niebieski Terran i ja muszę przyznać, że obaj ci gracze są tak naprawdę mocni, że ciężko stwierdzić, kto wygra tak naprawdę, bo Nerchio z jednej strony bardzo agresywny, mamy tutaj taki mały czat, z jednej strony bardzo agresywny i widać, że w momencie, w którym złapie przewagę, to nie oddaje jej aż do samego końca. Z drugiej strony Kas jest tak wszechstronny, spokojny i utalentowany, że no, jest w stanie utrzymać się przeciwko Nerchio, jest w stanie grać na takim samym poziomie, dokładnie takim samym poziomie. I kiedy Nerchio popełnia błąd, to Kas wykorzystuje to bardzo brutalnie. Tymczasem, no właśnie, jesteśmy na Antiga Shipyard, mapie, na której można tak naprawdę bez problemu złapać swoją pierwszą ekspansję i wszystkie tak naprawdę gry tych dwóch zawodników były no takimi troszeczkę makrogrami. Nerchio zaczynał od 14 haczy i mam wrażenie, że dokładnie to samo zrobi w tej ostatniej grze, decydującej. Dokładnie tak. No i co tym razem? Kas pokazywał nam reaktorowane Heliony, pokazywał nam One Rax Expand i chciałoby się zobaczyć, czy będzie tutaj miała miejsce budowa gejzera, budowa rafinerii na gejzerze. I jak na razie czegoś takiego nie widzimy, co ciekawe, więc wygląda na to, że Kas po prostu będzie starał się zrobić chyba jakąś małą presję marinami, kilkoma marinami może i po prostu zaekspować. I co ciekawe, Kas ekspuje podwójnie. W zasadzie chyba w każdej z tych gier. O, świetnie zablokował tego drona. Zauważcie, rzucił Supply Depot tylko na chwileczkę i od razu wraca do budowania baraków. Doskonale tutaj, naprawdę bardzo mi się to podobało. Opóźnia to troszeczkę. O nie, przepraszam bardzo, już Orbital Command jest budowany. Zauważcie, że nie wydał 75 minerałów na rafinerię, więc to daje mu możliwość zbudowania tak, tak szybkiego depota. Tymczasem co u Nerchia? No mamy spawning pool oraz ekstraktor, więc on tutaj będzie szedł standardową drogą. I Nerchio bardzo lubi roache. Ten jego Zergling Roach Infestor z jednej strony jest ekstremalnie mocny, ale z drugiej czasami może natknąć się na małe problemy. No więc zobaczymy, zobaczymy, bo jak na razie Nerchio wybiera gaz, spawning pool za chwileczkę się zakończy i chyba będziemy widzieć podwójnego Queena. Tak przynajmniej dla mnie to wygląda. O, przepraszam bardzo, cztery zerglingi oraz dron, więc jedynie jeden Queen się nam buduje, co ciekawe. Tymczasem, no właśnie, Kas zbudował już swój Swój Command Center, ale nie jest budowany tutaj drugi orbital, drugi Command Center, co ciekawe. Co jeszcze ciekawsze, Kas zbudował jedynie jeden dodatkowy barak i już stawia dwie rafinerie. No i One Rax Expand trzeba postawić, znaczy trzeba postawić, no stawia się zazwyczaj dwie rafinerie po jednym albo dwóch albo trzech barakach. No i Kas idzie tutaj w troszeczkę bardziej technologiczną stronę, czyli po prostu będzie starał się jak najszybszą fabrykę wybudować. Ja się zastanawiam, czy to nie będą Heliony przez chwileczkę, może nawet Blue Flame Heliony. Zaraz to zresztą zobaczymy. Nerchio tymczasem broni się pojedynczym Spine Crawlerem, dosyć dobrze wypozycjonowany, no ale niestety tutaj nie ma zasięgu. Więc Nerchio będzie musiał uważać, jeśli jakiekolwiek Heliony będą wybudowane. Mamy 5 marinów, zerglingów jak na razie jedynie 3 i stara się tutaj jakoś przejąć tą Xel'Nagę. Od razu Kas widzi, co się dzieje, no i będzie za tym zerglingiem biegł. Co opóźnia atak na bazę Nerchia? Co opóźnia atak na bazę Nerchia? Zresztą tu jest Spine Crawler oraz Queen, więc zbyt wielkiego problemu z obroną tego mieć nie będzie. No i tak jak mówiłem, fabryka Tech Lab, ale nie widać reaktora ani nic takiego, chociaż Kas ma 100 minerałów, 100 gazu, więc zastanawiam się, czy może raczej nie jakaś presja Banshee z jego strony. No te dwa baraki sugerują nam, że raczej nie będzie szedł w czysty, czysty mech. I Kas jeszcze tutaj bunkruje się, pompuje kolejne mariny. Stimpack, no czyżby Marine Tank, ale no właśnie, tutaj troszeczkę tego gazu jest. Może zdecydować się i jednak nie, jednak nie. Myślałem, że będzie decydował się na taki szybki atak za pomocą dwóch tanków, ale coś takiego nie będzie miało miejsca. Tymczasem Nerchio już posiada naprawdę dużo. To jest 37 dronów kontra 29 SCV. Buduje także Roacherem. Spójrzcie, jakie świetne miejsce. W tym momencie Terran atakujący mniej więcej tutaj nie jest w stanie przejechać Helionami, więc musi przejechać pod gejzerami. No i niestety Spine Crawler oraz Queeny będą mogły to atakować. Troszeczkę Zerglingów wpada do Naturala, ale tu jest zbyt dużo marinów, żeby być w stanie zrobić absolutnie cokolwiek. 8 z nich plus 4 w bunkrze. No i wygląda na to, że Nerchio dronuje cały czas, rzuca także swoją trzecią bazę, co mi się bardzo podoba, ale będzie musiał uważać, ponieważ Kas buduje swojego pierwszego Medivaka. Jest także tank, Siege Tech jednakże jeszcze nie ukończony. No i chyba taki mały Stim Push razem z tym tankiem, więc jednak tutaj miałem troszeczkę racji, będzie miał miejsce taki Stim Push z jednym albo dwoma tankami. Nerchio tymczasem Evo Chamber, Lair. Możecie zastanawiać się, dlaczego ten lair budowany jest tutaj, a nie w mainie. Otóż main tak naprawdę w tym momencie będzie jak najdalej oddaloną, najdalszą ekspansją Zerga od Terrana, więc w momencie, w którym on będzie na przykład go dropował, to nie będzie w stanie zesnajpować tego aż tak łatwo, ponieważ Nerchio zauważy tego dropa, zanim on doleci do Naturala. I tutaj pytanie moje brzmi, co zrobi ten drop, bo Nerchio już w tym momencie go widzi, ile on posiada jednostek, no niezbyt wiele, jak na razie jedynie 12 zerglingów. Zaraz zobaczymy Kasa, który zniszczy pierwszego Overlorda swojego przeciwnika. Stimpack prawie został zakończony i Kas wycofuje się bez większego problemu. Jego przeciwnik jednakże Buduje pierwsze roaczyki. Queenów także mamy tutaj dosyć dużo, bo aż 4. Tymczasem wymyślany jest Siege Tech, Terran Infantry Weapons plus 1. No i właśnie, Stimpack właśnie w tym momencie został zakończony. Nerchio znajduje się już na pozycji, żeby bronić swojej ekspansji, ale wygląda na to, że będą miały tutaj miejsce małe straty ze strony Zerga. No i o, jeden Marine kontra 3 Zerglingi straty to tak naprawdę nie jest nic dla każdego z tych graczy. Kolejne medivaki w budowie, tanki prawie już mają Siege Mode, w połowie nam się ten upgrade wymyślił. No i Kas dostawia kolejne baraki, więc o, nawet druga fabryka nam się pojawiła, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba, ale zauważcie, że jest dziewiąta minuta, a Kas dalej nie ma swojego trzeciego command centra, co stoi w jawnej sprzeczności z tym, co Kas pokazywał nam w swoich poprzednich grach. Nerchio tymczasem świetnie broni się przed jakimikolwiek dropami. Widać, że nie chce zostać złapany w niekomfortowej sytuacji. No i cały czas buduje roache, więc będziemy widzieć dokładnie to samo, co robił w poprzedniej grze. Transfer dronów bardzo ładnie w stronę tej kolejnej ekspansji. No i Nerchio łapie swój trzeci gaz, trzeci zestaw gazów w tej grze. Jego przeciwnik tymczasem wychodzi z bardzo małym pushem. No i zobaczmy, Kas ma już prawie dwie fabryki, coraz więcej baraków nam się pojawia oraz podwójny, i nie, przepraszam bardzo, tak, podwójny Engineering Bay oraz armory. Świetnie, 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 więc upgrade'ami naprawdę Kas tutaj rządzi. Muszę przyznać, że upgrade'y idą w górę bardzo mocno. I czasami Nerchio zapomina upgrade'ów, co mi się bardzo nie podoba. Jednakże co idzie tutaj na jego korzyść, to to, że ogromna ilość creep tumorów w każdej grze u Nerchia się pojawia i to jest świetne, to jest naprawdę świetne. Zaraz zobaczymy, czy anuluje tutaj jakikolwiek creep tumor. Wygląda na to, że o, świetnie! Niszczy większość aktywnych creep tumorów. Bardzo mi się to podoba. Wpada na creep, jest zestimowany, musi troszeczkę uważać Kas. Jedynie kilka jednostek jednakże dostało tutaj Stimpaka. Kas się wycofuje po zniszczeniu kilku creep tumorów i wywarcia presji na Nerchio i ma tutaj miejsce także drop do maina, ale Kas nie jest w stanie zrobić tutaj zbyt wiele. Jeden dron został zniszczony, słownie jeden. O, ale chwileczkę, momencik. Kas naprawdę świetnie dropuje, podoba mi się to, co on robi. Będzie starał się tutaj także atakować po raz kolejny swojego przeciwnika. Zaraz zobaczymy, czy ten drop także zostanie uskuteczniony. Troszeczkę tych jednostek tutaj jest, więc nie sądzę. No i Nerchio bardzo ładnie to odbija większością swoich jednostek. Tymczasem jego armia to jest 70 limitu kontra 64, troszeczkę laguje nam tutaj Kas, jeśli chodzi o jednostki zbierające i Nerchio, jego przychód wynosi prawie 2000 kontra 1500 dla Terrana. Upgrade'y idą w górę u obu tych graczy, mamy +1 na Zerglingi oraz oczywiście 2 na 1 Infantry. Czołgi jak na razie w ogóle nie zostały upgrade'owane, co mi troszeczkę nie odpowiada, ponieważ ma pieniądze na to Kas, ma gaz i na pewno mógłby się tutaj zdecydować na te +1 Vehicle Weapons. Tymczasem skałki w trzeciej bazie u Kasa są niszczone, starał się jeszcze dropować, ale nic z tego nie wyszło i wygląda na to, że no właśnie, co Kas chce zrobić? Tutaj zdropował na dół i tak naprawdę nic tutaj się nie dzieje. Nie zajął Xelnagi Nerchio, co mi się nie podoba. Dopiero teraz widzi tego dropa i będzie się wycofywał.
O, muszę przyznać, że Kas posiada bardzo dużo, to jest 6 czołgów, ogromnej ilości mariny także są tutaj w ogromnej liczbie. No i właśnie te mariny, tego jest tak bardzo dużo. Chyba będzie elevator drop do maina, to mi się podoba, to mi się naprawdę bardzo podoba. Zauważcie, jak świetnie, od razu 3 medivaki podnoszą także czołgi oraz 16 marinów. Świetnie przyklejony tutaj do ściany Kas, no i Nerchio będzie miał problemy z zaatakowaniem tej pozycji. Zaraz zobaczymy, jak będzie starał się bronić przeciwko takiemu rodzajowi ataku, podczas gdy ten tank znajduje się już na pozycji, gdzie może atakować wylęgarnię oraz drony. Został on zniszczony jednakże, no i Kas będzie musiał coś tutaj coś musiał z tym zrobić, podczas gdy Nerchio jego roache są atakowane. O mój Boże, to wszystko jest na holdzie, musi troszeczkę uważać. Także te czołgi zabierają się za atakowanie wszystkiego i wygląda na to, że Kas jest w świetnej pozycji. O wow, Infestor w ogóle nie posiada energii. Ojejku, czy Nerchio rzucił jednego Infestorana zamiast Fangala? O nie, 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 to był ogromny błąd. Ale chwila, moment, trzy kolejne Infestory, one na pewno mają na Fangala i Nerchio może się bez większego problemu obronić, jeśli te Fangale będą dosyć dobre. Bardzo ładny, o nie, chwila, moment, chciałem powiedzieć, bardzo ładny split, a wygląda na to, że Kas zrobił to troszeczkę nieporadnie. Jeden dobry Fangal, ale musi uważać, żeby nie zniszczone zostały Infestory. Ojejku, dwa z nich chyba w tym momencie zostały zdemolowane, chociaż nie, chwila, moment. Dopiero teraz, dopiero teraz jeden Siege Tank na low groundzie także zostanie zniszczony. No i Nerchio broni się, ale Kas posiada po prostu o wiele więcej. Kolejne cztery czołgi, ile wynosi jego armia? 86 kontra 50. On jest już w tym momencie na trzech bazach i to są trzy orbitale, na co należy zwrócić uwagę. Nerchio cały czas na trzech, dopiero teraz buduje swoją czwartą wylęgarnię. No i Kas jednak będzie decydował się po prostu na atak z tej strony. Wow, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba, co w tym momencie robi Kas. Stara się atakować mniej więcej w dwóch miejscach naraz. O, Kas musi złożyć te czołgi, one są atakowane przez własnego tanka. Czego jednak nie robi, niszczy po prostu te kokony. Troszeczkę tych zerglingów nam się tutaj pojawiają. Jeden czołg zniszczony ze względu na splash, ale ta ekspansja zostanie zniszczona i Nerchio ma naprawdę duży problem na swojej głowie. 68 dronów kontra 62 SCV. Kas, świetna pozycja, tymczasem Nerchio decyduje się na Rambaja, po prostu atakuje trzecią bazę swojego przeciwnika. Oko za oko, mówi tutaj polski gracz, czy będą jakieś fangale? To byłby świetny fangal! O mój Boże, kolejny! Został tutaj rzucony fantastycznie, ale Nerchio nie kończy dzieła. Jego ekspansja została zniszczona, podczas gdy Kas broni swojej. Mariny zostały uszkodzone, ale nie zniszczone i ewentualnie medivaki uleczą wszystkie z nich. I Kas wygląda tutaj po prostu super solidnie, podczas gdy Nerchio ma tak naprawdę bardzo mało, 103 limitu kontra 58, jego armia jest bardzo mała. Tutaj nie ma zbyt dużej ilości marinów, żeby sfangalować to i wygląda na to, że jeden fangal został rzucony. Zaraz zobaczymy, czy drugi. Kas jest atakowany. Nerchio może Nie, jednak nie przebije się przez te 3, 2 już w tym momencie tanki. Upgrade idą w górę. Kas posiada 1 na 2, czyli także na tankach na razie 0-0, podczas gdy Nerchio ma 2 na 0 na roachach oraz 2 na 1 na zerglingach. Ma 3 wylęgarnie, no i ta czwarta baza także została już w tym momencie wybudowana. To jest tak naprawdę de facto trzecia ze strony Ze strony Nercia i wygląda to po prostu źle. Nie wiem, czy Nerchio będzie w stanie cokolwiek zrobić, ale chwilę moment decyduje się na atak na swojego przeciwnika. Został w tym momencie złapany w ogień. Kas jednakże nie będzie decydował się na atak. Te czołgi oraz mariny zostały posprzątane. Zostały tutaj trzy medivaki i będzie miał miejsce kolejny elevator drop. Podoba mi się to, co robi Kas. Mógłby złożyć swoje czołgi oraz postawić Z2 tutaj, żeby chronić wszystkie te mariny. Nerchio jednakże będzie po prostu starał się atakować z bardzo mocnej flanki. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie się obronić. Mariny w tym momencie wpadają. Jest snipe na Queena, jest zniszczenie tego Spine Crawlera, no i Nerchio cofa się. O nie, chwila, moment, zaraz zobaczymy jakiś dobry fungal. Tutaj ten fungal by się przydał, dlaczego Nerchio go nie rzuca? Dopiero teraz, dopiero teraz, nie atakuje tej pozycji. Tymczasem czwarta baza jego jest atakowana i zostanie zniszczona. Nerchio nie ma szans na utrzymanie, chociaż chwilę, moment. I on potrzebuje tej bazy, on bardzo tej bazy potrzebuje i będzie starał się bronić jej wszystkim, co posiada. 4, 5 wylęgarni już w tym momencie dla Nerchia. Kontra to, co posiada. O mój Boże, ogromna ilość zerglingów zostaje zniszczona. Marinów nie było tutaj zbyt wiele, 96 limitu kontra 65. Co ten infestor tutaj robi? Nie mam zielonego pojęcia, ale zostaje on zniszczony. Kolejny drop będzie za chwileczkę miał miejsce, pomimo tego, że znajdują się tutaj dwa kolejne infestory. O, Kas decyduje się na dropa. Musi także uważać, ponieważ tutaj ma miejsce kolejny atak. Zerglingi niszczą SCV i mamy. O, wow, bardzo ładne fangale, ale no wygląda na to, że Nerchio po prostu nie jest w stanie kontynuować tego ataku. Czeka tutaj, aż wszystkie mariny zostaną wyładowane. Troszeczkę z nich zginęło. Spójrzcie, jak ładnie wszystko to rozdzielił. Ile dronów zniszczone? 11 jak na razie kontra 19 SCV. Stara się jeszcze Infested Terranami zrobić cokolwiek, ale drony padają w coraz większych ilościach. Ta haczerka została zniszczona. Nerchio buduje dwie kolejne, ale to może być o wiele, o wiele za późno. Trzy zerglingi. Przepraszam bardzo, pięć zerglingów zostało zakopanych. Kas. Czwarta baza za chwileczkę będzie miała miejsce. No i na pewno będzie starał się zrobić coś na goldzie. Tymczasem znowu dropuje. Kas po prostu dropuje wszędzie, gdzie się da. Te zerglingi zostały wykopane, więc Nerchio jeszcze stara się tutaj zrobić cokolwiek. Kas ma 1300 przychodu, jednakże kontra 800 u Zerga. To jest po prostu bardzo, ale to bardzo mało i Nerchio traci kolejne jednostki, traci kolejne cenne minuty wydobywania minerałów i to może być ostateczny push. Nerchio będzie atakował na 13 czołgów. Jest jeden dobry fang, ale to wszystko po prostu się rozpływa. Jest niesamowite, jak potężna siła ognia z tych już w tym momencie 12 czołgów jest po prostu. Zerglingi chyba nawet nie będą w stanie nic z tym zrobić. Nerchio posiada kolejną ekspansję i stara się jakoś swoimi wszystkimi jednostkami wrócić, ale po prostu to już chyba będzie GG. Nerchio traci po raz kolejny swoją expę w drugim naturalu. Stara się jeszcze zrobić tutaj cokolwiek. Infested Terrany zostały rzucone. Bardzo ładne wykorzystanie tych jednostek. Spójrzcie, Kas z jego własne czołgi niszczą się nawzajem. O mój Boże, Kas stracił bardzo dużo w tym momencie. Kas stracił naprawdę bardzo dużo. I wygląda na to, że Nerchio czy będzie w stanie się utrzymać. Zaraz to zobaczymy. Kolejne tanki padają. Ten tank ma 12 życia jedynie i zostanie zniszczony.
Nerchio znowu na trzech bazach, ale ilość dronów jest bardzo mała, 41 kontra 58, jego przeciwnik w tym momencie posiada golda, rzucił na jego 3 muły i przychód wynosi 2000 kontra jedynie 140. Gdzie są wszystkie drony? Są transferowane w tą kolejną bazę i Nerchio mówi lol, czyżby GG, czyżby GG, o, Mules GG, left the game. W tym momencie Nerchio i Kas wygrywa 3-2. No muszę przyznać, że ta gra była po prostu niesamowita ze strony Kasa. Nie popełnił chyba tutaj żadnego większego błędu. Niesamowicie trzymał swojego przeciwnika skontejnowanego na bardzo małej liczbie baz i Nerchio po prostu chyba nie był w stanie nic z tym zrobić. Fantastyczna gra ze strony Kasa, który zasłużenie wygrywa finał drugiego sezonu. No szkoda, Nerchio gracz polski, wszyscy tutaj pewnie kibicowali, ale Kas, no po prostu niesamowicie, to było niesamowite. Naprawdę super. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia w następnej rozgrywce.